Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Oczy mi płyną, łzawią, ropieją. Czas coś zjeść i się szykować. Jak mi się znudzi w klubie, to przyjdę pograć w kosza. Zaraz zaczynamy.
Go, Go Power Rangers było, ale nie pamiętam, co tam.
Wystarczy, będzie wirus.
Jest?
W końcu zlot czarownic, tak? Uj, gdzie my jesteśmy na bluszczu? W końcu przestało padać. Hello. Powiedzieć, że po prostu dzisiaj Chimera dostała 500+. Powiedz coś o tym.
Ja powiem za chwilkę, jak wam pokażę.
Chimera, tak.
Ja wam pokażę.
Ty masz całą tą dyktę?
500 plus.
Kurwa, lelum polelum, kurwa, madam, kurwa, pierdolone z XXI wieku. No.
Co się patrzysz? Nie widziałaś?
To suka pierdolona. Chyba ją pierdolnęłam.
Zmarszczochy już są.
No coś utykło, coś nie działa. Jakaś szufla i się, szuflada się otworzyła.
Jestem K. Smrodek i uratowałam już nie jeden płodek.
I don't understand. I don't understand. I don't understand, bitch.
O kurwa, psy, ja pierdolę. Policja. Kto tam?
Dzień dobry.
Tak się czuję po kolejnej rozmowie z elektrodą.
Moi kochani, że Adelon się obawia, ja nałożę na nią jakąś szmatę. Pelerynkę znaczy się.
Szmatę na szmatę.
No.
Szmata zakłada na szmatę. Szmatę. Tutaj nie boli, bo mam tego syfa pod nosem, pamiętaj.
No.
O, patrz tu. Tak se... Łączył. Kurwa.
Cheers!
Czyściłaś
Nie pij piwo, nie pij więcej!
Aż mi coś odpadło.
Adelon się robi za świteziankę.
Słuchaj. Za co?
Żabę z Mozambiku.
O!
Taka Coachella w Łodzi.
No. Jestem tu. Gdzie ważne, żeby był.
Jezu! Boże, zemdlała.
I cheers!
Ładno, rzęsy mi się zaczepiają. Weź, przypnijmy to gdzieś na górze wsuwką.
Fu. O! Głupia!
Co, dostała?
W oko do mnie! O! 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 Puść, puść.
Daga ostatnio sprzedała mi newsa, że ktoś z Łodzi przegryza kaple. Całe szczęście łączymy się chyba satelitarnie. Koko, czy mnie słyszysz? Koko Bechamel? Koko? Czy jesteś na linii? Bo widzę cię.
No mamy drobnego laga, ale cię słyszę. No dobra, nie mamy laga, słyszę cię dobrze.
Jaki lag, wszystko jest. W ogóle, czy ty wiesz, gdzie jesteś?
Nie, nie mam pojęcia. Tatuś czy Twink?
Oba.
Wywłoka. <clears throat>
Szmata.
Ja nie mam takiego problemu jak graża z oświetleniem.
Pozdrawiamy graże. Także mam naprawdę bardzo mieszane uczucie sobie. Shady tak już wierci czy co, albo chyba nadaje morsem, kurwa, jakieś.
Owsiki.
<laughs> Po prostu pik, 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 pik. Może
Drag Essential, czyli spirytus lubelski. Od tego zaczynam swój make-up.
pożyczę dzisiaj odrobinę. To tu będzie... Ciekawe, jak to będzie wyglądało później podczas... O, dobra, będzie zaraz jak ściana. Znaczy, ściana jest szara przy tobie.
Fajny drag, prawda? Jakby...
O, nie mogę płakać!
Słuchajcie, jeżeli zastanawiałyście się i zastanawialiście się, jak wygląda drag, właśnie tak!
Właśnie tak.
I płacząca Marta, jęcząca Marta. Słuchaj.
Po 30 minut na makijaż to jest naprawdę mało.
30 minut na makijaż?
Że to są też ludzie, nie?
Tak, że to są też ludzie, że to po prostu zwykli ludzie. Jeszcze nienawidzę, nienawidzę po prostu makijażu.
No. O matko.
Rzęs. Sztucznych rzęs.
W sensie przyklejać?
Tak.
Mi opadł. <laughs> Wieśniaczka. Jezu! Papier mi zburzył. Bo zobacz, usta się topiły, kupię. Widzicie, dzisiaj nie malowałem się sam, a i tak powiecie, że wyglądam jak Magda Gessler. A gdzie są hatifnaty?
Buka!
Hatifnaty gdzie są?
Co są?
Hatifnaty, no te białe, co latały przed nią.
O Jezu, nie, one też były przerażające.
No fajne było.
Mm. Otóż nie, to jest czysta Lecimy.
Jezus Maria! Co ty robisz? Fenty Beauty zaatakowało.
Ale to bolało.
O mój Boże. W ogóle się komponujemy super, tak kolorystycznie.
Mhm. Pięknie się komponujesz, bardzo.
Mówię, my.
No. Mhm.
Teraz ty uciekasz z kadru. Trochę najdź tu na mnie.
Nice.
O, widzisz?
Mhm. Całych po prostu, no, model.
To gotowa jesteś na to?
Tak.
Były i śmieszne, i żenujące, może tak powiem.
No to dawaj jedno i drugie.
To jest super sposób też, żeby zrobić w ogóle piegi. Ja w ten sposób robię piegi.
O nie!
Naprawdę się zaczepiłem.
Mamy to.
Ja kurwa.
Mogę ci pomóc?
Fucking shit, no nie mogę tego wyjąć.
Spokojnie.
Proszę Państwa, to nie było reżyserowane, naprawdę mi się wkręciło w łeb. A proszę bardzo, ile tutaj jest włosów dzisiaj?
Prawdziwa wiedźma.
Założyłem delikatne rzęsy i przy lewym kąciku ust coś tam zrobię. Fajnie by było, gdyby jeszcze te soczewki były z korektą i udało się.
Jak to mówię, jak czegoś nie masz, to sobie domaluj. Szczególnie przy takich projektach można. Do zobaczenia. Po co ja ten dźwięk robię?
Służąca, gdzie jest kurwa służąca? Służąca! Służąca! Kurwa! Zapierdolę tą służącą. Gdzie jest służąca? Chodź tutaj!
Nic nie piłam, nic nie piłam. To już taki mój urok, że po prostu wyglądam jak panda. Farbki tłuste. Ten krążek to już pewnie widzieliście no bardzo często. Tutaj by się Dagmara przydała. Zagraj włosem. Podrapię się. No i takim sposobem czas na trzecią stylizację, ale muszę na chwilę perukę zdjąć i ją jeszcze raz założyć. Nie ma to jak zabawa. I efekty specjalne. Gdzie można zobaczyć najtańszy rodzaj dragu? Po prostu facetów wymalowanych, którzy idą na boisko na mecz. I co, to nie jest makijaż? To nie, w wojsku nie ma makijażu, są barwy wojenne. To wszystko jest makijażem, bo się nakłada farbkę czy coś na twarz. Więc co to w ogóle jest za słowo normalny? Szkoda, że tego nie widzicie, ponieważ gdy się przełącza z penisa numer 1 na penisa numer 2, to on tak śmiesznie dynda.
Więcej, ale też nie chcę sobie nienaturalnie zmniejszyć czoła. Więc tak naprawdę nie przyklejam całej siatki. Dokleiłem sobie jeszcze biżuterię.
Dawaj, stań i rozwiej włos. Wystaw się tak i zrób tak ręka, tymi włosem.
Nogą ser zrób.
W bok zrób włos, zawiej włosem, Edyta.
Nie dyskutuj robisz, bo zaraz schodzę.
Zrobiłam, ale zawiej włosem bok.
Nie będę zawiewać.
Już pomijam, że wygląda, jakby właśnie Shrek ją dopadł, gdy miał chcicę. To się powinno nazywać jak popsuć dość ładne opakowanie produktu, żeby zrobić bubel. Słuchajcie, to wygląda jak wielki czopek. Albo jak duży skręt. Kto co woli. Że to wygląda po prostu jak wibrator Elzy z Krainy Lodu. To byśmy mieli ładnego wirusa z tego, nie? Nie jestem przekonany. Nie powiesiłbym czegoś takiego nawet na klatce schodowej w bloku. Serio ktoś trzyma w chałupie tekturowy kominek? Kominek z kartonu obklejony jakimś sztucznym murkiem na tapecie. Ja po prostu nie wierzę w to. Jedyny plus tego pomysłu jest taki, że tam są światełka. Fajnie by było, gdyby ktoś tam postawił tea lighty albo świeczki, albo w ogóle zrobił prawdziwe ognisko. Ja bym chętnie popatrzył, jak to się jara. Nawet do końca. No zrób coś! <laughs> To jest nagranie! W końcu zaczynamy. W tym roku już na starcie. Wierszyk ten przegrany, bo najlepsze komenty zostały w aparcie.
O Boże, czy to Magda Gessler?
Oszalałaś? Z dołu? Ani mi się kurwa śni! Ty! Wyłącz to! Nie pozwalam. No oszalała, no! Oszalała! O kurwa nie!
Gdzie moje wino jest?
Nie wiem, co mi tam dolałaś, ale...
Pożegnamy Magdę. Cześć, Magda.
Nie, to nie robię takich ujęć, kurwa!
Nie, o...
Przyjdź na goloneczkę, przyjdź na goloneczkę, będziesz tatuszka.
Skakać z radością.
Pierdzie.
Au.